Zapraszam cię serdecznie. Czy Krzysztofie, twoją y, kierowniczka produkcji też tu przyjdzie? Nie, dobra, dobrze. E, dziękujemy za przybycie na dyskusję. E, ja też zachęcam was, publiczność, do wyrażania szczerego swoich opinii, e, bo w końcu do tego służy ten festiwal. E, tym bardziej, że mm, mój stosunek do hardcore disco jest o tyle problematyczny, że widziałem ten film już drugi raz i mi się strasznie spodobał za drugim razem. A jak film mi się podoba, to dosyć trudno zadać takie krytyczne, ostre pytania. Ale istotne jest być może właśnie to, że przyznaję się, Krzysztofie, że kiedy widziałem go za pierwszym razem w Warszawie, to, to dlatego nie podszedłem do ciebie po, ponieważ strasznie się wkurzyłem wtedy, jakoś kompletnie nie kupowałem tego wszystkiego.
Muszę ci coś zdradzić, że widziałem twoją minę wtedy, więc
A widziałeś teraz, jak, go, jak oglądałem? Nie widziałeś.
nie wiedziałem, że oglądałeś.
I, yy, i tym razem kompletnie go zaakceptowałem. Yy, I, I dlatego mówię, że mamy od razu ten problem, że dosyć trudno jest yy, zadać jakieś takie sprytne, krytyczne pytanie, więc być może ktoś z Państwa od razu chce coś powiedzieć, na przykład krytycznego. Nie.
To, to jest ani krytyczne, ani nie. Ja słyszałem rozmowę w toalecie przypadkowo i zastanawiało się dwóch, czy jeśli będzie druga część, to ta dziewczyna odwróci się przodem od ściany, czy tak się zacznie.
Od prysznica.
Tak.
Ale tobie jako członkowi jury nie wolno się wypowiadać.
Totalne zupełnie.
<laughs> Dobrze, czyli to, to było podsłuchanie. Yy, ale myślę, że
To ja mogę się od razu wypowiedzieć a propos dwójki, bo często jest takie pytanie, czy będzie dwójka i co będzie w dwójce, więc ja zupełnie serio, niezgryźliwie, niecynicznie zachęcam każdego, tak jak i zachęcam pana do wyobrażenia sobie dwójki w wyobraźni, więc jak pan sobie wyobraża, że w dwójce ona się w pierwszym ujęciu odwraca, to zapraszam zamknąć oczy i będzie pan to miał zaraz.
yy, jestem pod wrażeniem konsekwencji języka, konsekwencji języka filmowego, który stosujesz i tym razem absolutnie to zaakceptowałem. Ale może zacznijmy od tego, co mówisz zawsze przed filmami, bo pamiętam właśnie i, że na pokazie w Muranowie, w Warszawie i teraz też za każdym razem podkreślasz to, że to jest produkcja niezależna. I dlaczego tak bardzo to podkreślasz, dlaczego to jest aż tak istotne?
Nie, nie podkreślam. Wiesz co, my interesujemy się filmem, co nie znaczy, że robią to wszyscy. Bardzo często na tych pokazach są ludzie z przypadku, to jest rodzina kogoś, albo ludzie, którzy po prostu trafili na ten film Chociażby po tytule, albo ktoś im go polecił, albo powiedział, że właśnie wręcz przeciwnie nie poleca, więc przekornie poszli sprawdzić. Więc chciałbym wdrożyć widza w sposób realizacji tego filmu, który jest dla mnie o tyle ważny, że o wiele trudniej jest stworzyć taki film od samego początku, po pierwsze za własne pieniądze, z własnymi ludźmi, a po drugie nie ulegając po drodze różnym podszeptom i propozycjom, które się zdarzają, ponieważ różni ludzie po drodze tego typu rzeczy chcą przejmować i bardzo często system, jeżeli chodzi o różne gałęzie, nie tylko sztuki, ale i życia, działa tak, że jakieś rzeczy oddolne wchłania jak Amway, jak ta piramida Amwaya. I ten film jest autonomiczny. Ja się od razu mówię, że nie zarzekam, ponieważ dzieją się kolejne rzeczy i już od samego początku mówiłem, że one będą jakby robione już korzystając z tego założenia, może troszkę jakby korzystając też z innych, natomiast jakby ten film od samego początku miał być z premedytacją niezależny, takie, a nie inne osoby wzięły w nim udział, pod tą banderą po prostu piracką, a nie z logo jakimś innym, i byłoby to nieuczciwe w stosunku i do tych ludzi, i w ogóle do, do tej idei, którą sobie na początku powzięliśmy, więc wytrwale w tym gdzieś do końca trwaliśmy, więc wydaje mi się, że każdemu widzowi, który przychodzi na ten film, ta informacja się należy, tym bardziej, żeby nie mówił później, o myśmy za to zapłacili ogromne pieniądze z naszych podatków czy tam z czegoś i, i teraz jakby coś takiego powstało. Nie, ten, ten film powstał z różnych płynów ustrojowych i za własne pieniądze pożyczone albo skombinowane, dlatego jakby jest to To jest czysta informacja, ani się nikt tym nie chełpi, ani nikt po prostu nie podaje tego buńczucznie i tak dalej. Nie, to jest po prostu sucha informacja, suchy fakt. Ty wiesz, jak to było robione, część z Państwa pewnie też, ale jak ktoś przyszedł z ulicy, to nie wie, kropka.
Mm. E, pytanie wobec tego do Agnieszki i do Janusza. E, przychodzi Skonieczny, autor znanych teledysków, e, przychodzi ze scenariuszem i mówi, że chce realizować ofowo ten film. E, niezależnie, przepraszam.
Nie ofowo, niezależnie.
E, I wy wtedy co? To znaczy, dlaczego zgodziliście się w tym zagrać? Ty na przykład, Agnieszko, jak rozmawialiśmy przed, to, to użyłaś od, od razu tego słowa, że to przecież jest kontrowersyjne. E, więc co takiego spowodowało, że, że weszliście w to?
Ja mówiłam w tym kontekście, że film już jak ujrzał światło dzienne, to, to o, no coś takiego, taka kontrowersja się poradzi, pojawiła.
Myślę, że dotycząca głównie języka, narracji i ja różnych tam zarzutów i, i wątpliwości tego rodzaju jakby nie, no nie zgadzam się z nimi akurat, ale rozumiem. A, a, a tu z Krzysiem to było tak, ja nie wiedziałam, że on kręci teledyski, bo, bo no jakby tym nurtem muzyki, którą, w której on tam krąży, nie słucham. No słucham Kasi Nosowskiej. No, ale oczywiście przesłał mi mailem swoje prace, pokazał, ale no mnie po prostu spotkanie z nim przekonało.
A co ci przekonało?
No jego zapał i taki konkret, z którym się y, zwracał i uczciwość jakaś, uczciwe postawienie sprawy. Znaczy coś takiego, że ja po prostu uwierzyłam. A y, pewna taka, y, takie, takie wariactwo mnie też w pracy y, jakoś interesuje i sobie tak pomyślałam, o wariat jest, no to... Nie no, może to brzmi jakoś zabawnie, ale to jest tak naprawdę, <laughs> mówię, coś bardzo poważnego i, i, z, i jakby z, z serca i z jakiegoś takiego źródła, y, które zdecydowało, że w ogóle robię to, co robię. Nie? To tak.
Ja myślę, że rzeczywiście kino polskie potrzebuje wariatów, tak, to zgadzam się.
Januszu?
To ja tak krótko... Krzysiek zadzwonił do mnie kiedyś, a znaliśmy się tak okazjonalnie i powiedział, czy czasami nie jestem gdzieś w centrum, bo, bo byśmy się może spotkali w Marriotcie tam na ostatnim piętrze w barze, bo jest taka sprawa, że jest syrenka i chciałaby sobie usiąść na kolanach jakiegoś fajnego gościa. I to długo ci, dużo czasu ci nie zajmie, jakieś dziesięć minut. No i tak, i, i teraz jak Krzysztof dzwoni, to po prostu jak jestem gdzieś w pobliżu, to zawsze może na mnie liczyć. Co prawda syrenka okazała się być mężczyzną, ale dlatego właśnie y, warto te telefony od Krzyśka odbierać i się umawiać.
Proszę Państwa, rozkręcamy się. Czekamy na, na Wasze komentarze i, i reakcje. Pytanie do montażysty, dlatego że to jest bardzo istotny element, dlatego że to, co, to, co jednak za pierwszym razem mi zaimponowało, to że Krzysztof pozwolił w ogóle komuś innemu zmontować i poszedł w, no, zaufał komuś innemu i, z, i, i są, mamy te sekwencje teledyskowe, ale tak naprawdę ten film, jego siła jest w tych długich ujęciach wytrzymanych, co przypuszczam, że trochę musiałeś sam siebie powstrzymywać, czy nie? Czy to, to, to najpierw ty, a potem montażysta.
Rzeczywiście, ja, znaczy ja tylko takie zrobię krótkie wprowadzenie, bo bardzo się cieszę, że się spotkałem z Sebastianem. Sebastian jest debiutantem, jeżeli chodzi o fabułę również, więc jesteśmy świeżynkami. No, taki też jest ten festiwal, więc to jest jakiś banał, co mówię, ale, ale okej. Okay. Tam ktoś to wcześniej inny montował, natomiast w chwili, kiedy zobaczyłem, oczywiście, że siedzę razem, prawda, siedzimy razem, czasem ja coś kliknę, zazwyczaj on coś klika, ale to, to, to nie jest tak jakby, najważniejszy jest człowiek lustro, prawda, który albo w czymś utwierdza, albo coś ewidentnie banuje i, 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 i nie pozwala i wtedy ja się zastanawiam i mówię, okej, no to tędy, tędy. Więc jakby to jest, to jest kluczowe, prawda? Natomiast był inny montażysta i jak ja tam na chwilę wyjechałem i potem wróciłem i on mi pokazał już całą układkę, to mm, naprawdę staram się nie być agresywny, ale mogłem wybrać albo go uderzyć, albo się popłakać, więc poszedłem do toalety i się popłakałem. Później zabrałem mu ten film, chociaż skasował cały materiał, odzyskałem go i tak z niego nie skorzystaliśmy, ale później zadzwoniłem do Sebastiana, czy jest gdzieś w centrum i był i, i zmontował.
To po prostu, ale dobra, to, to za chwilę jeszcze do tego telefonowania wrócimy.
Tak, znaczy, bo nie zadałeś pytania konkretnego jakby mi w tym momencie.
Wiesz co, dobra, pytanie jest takie, yy, yy, czy trudno było yy, konsek- tak konsekwentnie prowadzić ten język i czy do jakiego stopnia to był pomysł Krzysztofa, te wytrzymania, yy, ten rytm, do jakiego stopnia twój?
Znaczy, no, ten szarpany rytm tego filmu, czyli jakby to pomieszanie tych wolnych sekwencji, długich ujęć i, i tego teledyskowego montażu, to było gdzieś wpisane w ten film od samego początku, jakby w pierwotnych założeniach Krzyśka. I to też tak naprawdę to, to było dla mnie najciekawsze jakby w całej pracy, bo jakby zawsze jest ten problem tak naprawdę zapędzenia się gdzieś w jakimś jednym kierunku i, i zgubienia drogi. Tutaj było jakby tak naturalnie, jak, gdzieś tam, gdzieś tam od początku mieliśmy po prostu naturalnie wpisany w tryb naszej pracy to, że, że cały czas szukamy odpowiednich rozwiązań dla konkretnych scen, dla konkretnych momentów filmu i jakby nie musimy się decydować na to, że robimy film, w którym każde ujęcie trwa dziesięć minut, albo film, który jest cały opowiadany jak Spring Breakers, do którego nas porównywano niestety. No i, i to uważam za, za tak naprawdę wielką siłę tego filmu i to dla mnie było czymś najfajniejszym w tej pracy, że mogłem się jakby oddawać danym momentom, a, a nie myśleć jakby... Znaczy może też, dobra, zapędzam się, ale...
Dobrze, a teraz spróbuję być krytyczny. Cały czas zastanawiałem się, za co skrytykować Krzysztofie, reżyserze. I rzeczywiście nadal mam jedną obawę po, tych, po tym dwukrotnym obejrzeniu filmu. Znaczy, pojawia się we mnie takie podejrzenie, czy ta forma, co, co ona skrywa w zasadzie. Znaczy, pojawia się we mnie takie podejrzenie, czy ta, co w tej opowieści jest. Znaczy, gdzie, czy usłyszałem na przykład też taką krytykę, że ty cały czas dajesz nam takie znaki o tych ukrytych, ukrytych dnach, o tych, o tych różnych odniesieniach. Dajesz oczywiście też te referencje związane z, z, z jakimiś inspiracjami estetycznymi, tak, na różne sposoby. E, przykuwasz nas do ekranu, e, akceptujemy tą historię albo nie. Właśnie czekam na kogoś, kto nie akceptuje. I co? To znaczy, e, czy chciałeś, żebyśmy zostali, no co z takim, no właśnie z czym? No. Co jest tam ukryte w tej, w tej twojej wspaniałej konstrukcji? Bo, bo, bo ja mam takie podejrzenie czasami, że albo jestem głupi i czegoś nie rozumiem, albo gdzieś jest jakaś jednak ściema.
Bardzo szanuję każdą opinię, więc masz prawo tak myśleć. Natomiast od razu ci odpowiem ze swadą, że ten film od początku konceptualnie był tak, a nie inaczej zamierzony, żeby widz w zależności, ja już to mówiłem, więc jeżeli ktoś tego słuchał, inaczej dobierałem słowa, to, to przepraszam, że się powtarzam, to jest kluczowe, bo czasem to pytanie pada. W zależności od tego, jak przychodzisz tego dnia do kina, w jakim nastroju, jaką masz, masz osobowość, jaki masz bagaż doświadczeń, co tam czytałeś, co oglądałeś, jaką masz wrażliwość, jak percepujesz, wiesz, jakby czy umysł bardziej humanistyczny, czy ścisły, wiesz, czy, czy szybko, czy wolno i tak dalej, ile masz lat też oczywiście. Tak ten film na ciebie y, zadziała, co zostało jakby już doświadczalnie też przez nas sprawdzone i w różnych ankietach, bo byliśmy tego ciekawi, czysto socjologicznie, a nie wyrachowanie, żeby teraz robić film dla wszystkich, bo to jest ostatnia rzecz, jaką chciałbym zrobić. Więc ten film automatycznie odsiewa zainteresowanych od niezainteresowanych. I tak jak powiedziałeś, tam masz tropy i punkty, za którymi możesz pójść. Nie masz żadnych do końca informacyjnych scen jak w kinie hollywoodzkim, które celowo na, podczas pracy ze scenariuszem wyleciały, bądź na montażu tym bardziej jakby uciekaliśmy od tego typu łatwych rozwiązań. I o to chodzi, żeby zaprosić ciebie do rozmowy. I ten film ma być dla ciebie lustrem. Jeżeli się w nim odbija ściema, no to może ty jesteś ściemą.
Dobre, dobre. Ale, ale ja powiedziałem ci, że się zastanawiam. Znaczy, to...
No ja też, ja, ja mówię, wiesz, jakby mo, cały czas jakby domniemuję, prawda?
Mhm. Mhm.
I teraz, wiesz, jakby tam nikt nie powie ci jakby kto to był, skąd on był i tak dalej, ale dostajesz po prostu puzzle, które możesz poukładać, jeżeli drugi raz widziałeś ten film. Zazwyczaj jakby osoby sceptycznie reagujące na ten film za pierwszym razem, za drugim razem wręcz reagują na ten film euforycznie, bo do, do, do wiesz, jakby nagle zauważają, że to jest bardzo precyzyjna partytura i są tam informacje, które, wiesz, jak się podrapiesz w ucho albo, wiesz, sprawdzisz na Instagramie, co tam słychać, to wiesz, to już możesz, możesz ci coś ominąć. I, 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 i takie było założenie, żeby traktować widza mądrze. I wiesz, ja teraz nie będę ci objaśniał różnych znaczeń, jakby piętrowo, levelowo, poziomowo, jakby co tam jest. Natomiast jakby wszystko to sobie od początku konceptualnie założyliśmy i potem chcieliśmy, żeby mm, gdzieś już nas to mm, dalej, dalej samo przejęło, ale wiesz, ten statek jest tam, ma solidne rusztowanie.
Mhm. Dobrze, szanowni państwo, bo czy, czy, ta, czy ten brak pytań oznacza, że wszyscy są zachwyceni, zakochani i, i dlatego o niczym nie mówią? Tutaj prosimy o mikrofon dla pana. O, tutaj.
No, dzień dobry, nic nie słychać.
Trzeba głośno.
Do mikrofonu?
On powinien...
Nie słychać. Teraz słychać? Teraz słychać?
Tak.
Ja chciałem powiedzieć, że oglądałem ten film już dawniej i wydawało mi się, że jest to kompletna pomyłka, jeśli chodzi o produkcję i całe założenie artystyczne. Nie wiem, jak to się dzieje, że taki film w ogóle się produkuje w Polsce. I na... Zresztą nie tylko w Polsce, podobne rzeczy produkuje się na świecie. Nie rozumiem, dlaczego bohater, który jest kompletnym psycholem, ma stosunki seksualne z matką, z córką, jeszcze by sąsiadka się przydała, albo jeszcze ktoś inny. Potem te wszystkie kobiety zabija, potem jedzie gdzieś, nie wiadomo po co. Właściwie o co w tym wszystkim chodzi? To jest pierwsza rzecz. Po drugie, skąd się wziął pomysł na takiego bohatera psychola? Z czego to wynika? Z jakichś przemyśleń, odczuć, jakichś fantazji erotyczno-maniakalnych? Skąd to się wzięło?
Z tego, co mi wiadomo, to w tym filmie ginie tylko jedna kobieta i to też nie do końca wiemy, więc nie wiem, ile pan widział, ale może widział pan już dwójkę wtedy, jak pan widział ten film za pierwszym razem.
Wiem, że dwójka jest przygotowana.
Od razu odpowiadam na pierwsze pytanie, kto takie filmy produkuje? Ja. Ten film wyprodukowałem ja.
Drugie pytanie. Uważam, że to zupełnie nie jest o psycholu, tylko o kimś dogłębnie skrzywdzonym i może pan ten film rozpatrywać na bardzo podstawowym poziomie jakiegoś żwirku, bądź piasku, bądź pyłku i wtedy rzeczywiście wyda się panu ten bohater psycholem. Ma pan do tego prawo. Natomiast jeżeli zada pan sobie pytania, co może skłonić kogoś, kto całe życie żył w szafie pod dywanem, całe życie żył w kłamstwie i tak dalej, to może pan dojść do równie drastycznych wniosków i czynów, jakie zostały w tym filmie sportretowane. Poza tym bardzo ważna w tym filmie jest warstwa symboliczna, alegoryczna, metaforyczna. Jeżeli pan traktuje pana psychola jako jakąś siłę sprawczą, już nie będę wymieniał jakby tutaj rzeczowników, z czym on się może kojarzyć, no to już też schodzi pan troszeczkę jakby poniżej tego planktonu, więc jakby dla mnie to zupełnie nie jest psychol. Ale jakby wiem, że tak można też to rozpatrywać, ale wtedy mm, wydaje mi się, że mm, mm, widz jest kompletnie zamknięty na ten film i właśnie przez cały film zadaję sobie pytanie od jednej z pierwszych scen, kto i po co coś takiego produkuje? Ja.
Ja mogę, no, to... Znaczy nie chcę się mądrzyć i tego, no szanuję pana opinię, bo przecież y, filmy się robi, na filmy przychodzą widzowie i mogą mieć swoje zdanie. Ja tylko jakby uważam, że można by w ten sam sposób, y, jak pan twierdzi, trudno byłoby mówić o całym y, dramacie greckim, no, czy, czy tragediach greckich, bo tam też można powiedzieć, że kupa świrusów, szmagusów, prawda, tam rypiących ojców, matki, dzieci, prawda, pożerających się nawzajem, no po co to komu, kto to napisał? <laughs> A to jest kolebka naszej cywilizacji. Może to jest bardziej gdzieś tam jakby o losie, o tym, co się jak gdyby dzieje, jakby czym, jakimi, jakie siły nami kierują. A to.
Dobrze, dobrze, <laughs> dobrze.
Czasami coś
Mm. <laughs> Nie, znaczy tutaj e, ja myślę, że te sekwencje mm, stare taśmy V H S e, pokazujące siostrę, tak, w dzieciństwie, e, no to jest właśnie cały ten świat, z którego ten bohater został odrzucony. To jest też to, co jest w napisie końcowym, tam gdzie się pojawia ta kaligrafia koniec i mamy te trzy postacie i tą czwartą, która jest jak w takim... To są pewnie właśnie takie obrazki, które psycholodzy analizują, na, kiedy analizują, co rysują dzieci i właśnie na przykład widać tego czwartego, który jest gdzieś z boku i który jest też inaczej narysowany. E, krzywi się pan.
To nie, nie, nie kupuje pan tych e, takiej koncepcji.
To może jeszcze damy panu mikrofon, bo tak został zabrany panu głos, a nie chcemy pana zdominować, znaczy ja nie chcę.
Znaczy się te wszystkie wytłumaczenia a propos kolebki cywilizacji, dramatu antycznego, no to ja już to wszystko kiedyś przerabiałem w podstawówce. Coś tam jeszcze nawet z tego pamiętam, ale od młodego, ambitnego reżysera chciałbym się dowiedzieć, z czego się wziął taki bohater. Bo to jest ciekawa rzecz, że taki bohater w kraju, w którym wszystko kwitnie, że gdzie właściwie jesteśmy skazani na dobrobyt, bo żyjemy na Zielonej Wyspie i wszyscy tutaj są właściwie szczęśliwi, aż do granic szczęśliwości. Nagle pojawia się taki bohater, który jest po pierwsze niezadowolony z życia, po drugie nie lubi ludzi, po trzecie, no jak już trafia na jakąś kobietę, to oczywiście musi ją, jak tutaj ktoś ładnie powiedział, zrypać. Po czwarte, jak już mu się ta kobieta znudzi, to musi ją zamordować. Z czego to wszystko wynika? Proszę mi powiedzieć.
Okej, to, to może esencja tego pytania jest taka, ja, ja, bo ona tutaj być może zniknęła, ale rzeczywiście pewnie wiele osób, wiele osób jest, ale być może na tym polega to katarzis jednak, to znaczy właśnie dlatego, że my sobie cały czas zadajemy to pytanie, dlatego być może mi się ten film za pierwszym razem kompletnie nie podobał, bo cały czas zadawałem sobie właśnie to pytanie, które pan wymienił, czyli dlaczego on to robi. Ale no właśnie, czy celem jest odpowiedzenie na pytanie, dlaczego on to robi? Chyba.
Nie, celem jest postawienie pytań przy jednoczesnym unikaniu właśnie bardzo schematycznych um, diagnoz. Ta, takie było założenie, wywołanie refleksji gdzieś poprzez ukazanie na pierwszy rzut oka bardzo bezrefleksyjnego świata kierowanego czy też jakby rządzonego przez jakieś bardzo drastyczne siły.
Mm.
Ale czy bohater jest jakoś zakorzeniony w rzeczywistości, czy, czy to jest czyst, tak, czy to jest czysta fantazja?
W rzeczywistości?
Skąd to się wzięło?
Nie, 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 znaczy nikogo takiego nie znam, tym bardziej nie jest to mój film autobiograficzny, zapewniam pana.
Czy kto... O, tutaj. Prosimy tutaj. Wiecie co, a, a może spróbujmy z tym mikrofonem, bo z tamtym jest rzeczywiście jednak, ja mam wrażenie, jakiś kłopot. To ja bym może tutaj poprosił do tego, bo tutaj jest...
Raz, raz, raz. Nie, on działa, tylko trzeba bliżej.
Tak, dobrze. To, to, to prosimy mówić blisko do mikrofonu.
Halo? Halo? Słychać? Tak?
Tylko trzeba mówić tak czy siak głośno.
I tak trzeba głośno. Okay. Ja w zasadzie nie mam pytania, tylko chciałam powiedzieć, że mnie akurat się ten film bardzo podobał. Jestem mile zaskoczona, bo w zasadzie szłam na ten film z z pewnymi uprzedzeniami, dlatego że no, słyszałam opinie głównie negatywne na temat tego filmu, że w zasadzie no, to, co się powtarza najczęściej, że nie wiadomo, o co chodzi, że jest pretensjonalny, że dialogi są pretensjonalne. Natomiast no, muszę przyznać, że zostałam mile zaskoczona i uważam, że jeśli chodzi o polskie kino, jest to coś niezwyk- niezwykłego i świeżego. I w zasadzie rozumiem, czemu ten film może się nie podobać, bo wydaje mi się, że jesteśmy przyzwyczajeni do troszeczkę innej estetyki, do troszeczkę innej linii dramatycznej, a tutaj kolega reżyser zaproponował coś zupełnie innego. I uważam, że to jest ciekawe, świeże i, no i z ciekawością będę śledzić, co, co będzie dalej, jaki będzie kolejny film. Dziękuję.
Ja myślę, że też yy, film, że film Hardcore Disco ma też to do siebie, że on zostaje w głowie, bo ja też pamiętam, że po tym, jak go pierwszy raz oglądałem, później prowadziłem na jego temat rozmowę przez co najmniej miesiąc, znaczy najpierw przez pierwsze takie tam dwanaście godzin po, kiedy ciągle właśnie wracało to zasadnicze pytanie, dlaczego on to robi, a potem miesiąc różnych towarzyskich dyskusji, co ten Skonieczny nawyrabiał po prostu.
Dziękuję. Na Mokotowie.
Na Mokotowie oczywiście.
Tak, bo na Powiślu były inne.
A jakie? Na Powiślu?
Inni ludzie, inne rozmowy.
<laughs> Okej. Dobrze, ale nie, o!
Idąc... O, słychać wyraźnie. Idąc za ciosem, może tak tłumacząc trochę, ja miałem to szczęście, że o tym filmie wiedziałem od Kacpra Fertacza, jak był jeszcze w fazie, że tak powiem, zdjęciowej. Eee, widziałem go raz wcześniej i muszę powiedzieć, to znaczy od razu mi się podobał. Dlaczego mi się podobał? Lubię filmy, po których się wychodzi z kina e, i człowiek o nich myśli. Ja o tym filmie myślałem z dwa dni. Nie zgłębiłem go oczywiście, oglądałem go dzisiaj drugi raz i znowu mam kolejne pytania. Natomiast tak, e, mm, pytanie się dzisiaj, skąd się wziął pomysł? Oczywiście, że większość pomysłów bierze się z głowy moim zdaniem, tak? Jest to kreatywność reżysera, jest to kreatywność scenarzysty, e, a świat wcale nie jest taki dobry. Codziennie umiera dwadzieścia osiem osób na raka jelita grubego. E, dla przykładu, codziennie w, w Polsce, tak? E, nie, nie możemy myśleć o tym, dlaczego, dlaczego, dlaczego. Trzeba się, trzeba po prostu, e, trzeba to kontemplować, trzeba się w to zagłębić, a, a, a pomysły przychodzą do głowy reżyserom, że tak powiem, sam.
Ja myślę, że to, to wezwanie...
Dziękuję również.
Tak.
Nie, nie.
Trzymaj, trzymaj ten mikrofon. Ja myślę, że to, co Krzysztof powiedział przed filmem, czyli że zaprasza do tego, żeby łapać go i z nim rozmawiać, to jest o tyle dobra propozycja, że no właśnie, że to, to raczej Że, że myślę, że wielu z widzów będzie miało te pytania jeszcze dziś wieczorem, jutro rano i, i to się będzie przesączało przez głowy. Też widzę, że niektórzy, niektóre osoby zaczynają wychodzić, dlatego że zaczyna się już kolejny blok programowy na sali kinowej, a trochę obiecywaliśmy, że będziemy dawali wszystkim szansę, żeby poszli na kolejne filmy. W związku z tym proponuję, żeby przyjąć jakby tą propozycję Krzysztofa, że on jest tutaj jeszcze na festiwalu i można zaczepiać się i pytać.
Do drugiej w nocy, tak. Dzisiaj jestem, a potem mnie nie ma.
Do drugiej w nocy można łapać się, dobrze.
Czy nie, bo potem wyjeżdżam, o to chodzi, nie, że tam idę spać czy coś, no po prostu. Ale tak, zachęcam i bardzo dziękuję, że Państwo po prostu przyszli i chcieli posłuchać i zadać pytania. Zawsze jest nam bardzo miło.
Jest tłum, tłum ludzi i też znając trochę dynamikę tych spotkań, to, że jest tak mało pytań, to wynika z tego, że ludziom się generalnie podobało. Tak? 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 No to, to prosimy o, o oklaski dla ekipy. To bez tego kończymy tę część oficjalną.
Bardzo dziękujemy, dziękuję Tobie, Max.
Natomiast ja zapraszam w imieniu, słuchajcie, organizatorów festiwalu. W tej chwili ja rozumiem, że Państwo wychodzicie na e, drugi blok, kolejny blok festiwalowy, ale o osiemnastej trzydzieści zapraszamy do galerii na wernisaż wystawy Cicho Głośno. Dziękuję bardzo.
E, tak. E, dobrze, to musimy Krzysztofa porwać na wywiad. Dobra, dobra, dobra. Ale to ich, a ja nie.
Nie, no jeszcze, nie, jeszcze tu stawać będą.
Jak mamy takie?
Ja, ja, ja tutaj jestem, ale ja nie zrobiłem tego filmu, to oni. Nie no, bo pokazali mi stanąć. To przez chwilę ja, potem odchodzę. Dobra, tylko tak.
Podpiszą ci ten.
Tak, musimy, słuchajcie, Krzysztofa gdzieś bo ponosi.